Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Z tej strony Neon88 i cóż, dzisiaj grałem w Robloxa w ankietę. Zobaczymy, jak mi pójdzie i... O, to ja. Zobaczymy, jak mi pójdzie i czy uda mi się ukończyć ankietę. A was zapraszam do oglądania. Przed odcinkiem startem jeszcze prosiłbym was o zostawienie łapki w górę oraz subika i komentarza z napisem hashtag ankieta. Dziękuję. Dobra, zaczynamy. Czy masz dobry dzień? Tak. Czy masz wiele obowiązków? Czy masz wiele obowiązków? Tak, mam wiele obowiązków. Zależy jakich. Rozejrzyj przez chwilę. No to ja. Fajnie. Podnieś. Czy jesteś zaznajomiony ze swoim otoczeniem? Nie wiem. A co ma być? Tak. Dobra, to jestem ja. Telefon, daj mi ten telefon. A to nie telefon chyba. <laughs> Głupi jestem. Tak. Ty wiesz, gdzie jesteś? Nie. Nie wiem, gdzie jestem. Chyba w swoim domu. Ale nie. Tak nie. Atak paniki? O kurde. Red Bulla wypiłeś? Halo? Spokojnie. Uspokój się. Już. Ej. Nie. Przestań. Atak paniki? Nie. Chyba. Chyba nie. Czy kiedykolwiek czułeś tak... Co? Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakby ktoś był w twoim pokoju? A ktoś jest? No ja jestem. Tak. Nie. Chyba że z adopcji. To nie. Jak coś jest z adopcji, to wtedy. Nie. Znaczy, no tak. Jezu. Ej, bo ja się trochę stresuję teraz. Nie, nie boję się ciemności. Tylko nie gaś mi światła. Widzowie. Czy odpowiadam za... Tak, odpowiadam z własnej woli. Widzowie, no co, jak to tak szybko leci, no człowieku? Jesteś pewny? Nie. Aha.
O Jezu, ale się rozpisuję. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który wydał się tak prawdziwy, że... Nie. Czy kliknąłeś mi tak? Tak. Chyba. Nie jestem pewien. Nie jestem pewien teraz. No jak mi ktoś podgląda. Nie wolno. Sąsiad. Nie. Ale on to w kontrolerze chyba nie wiem. Tak. O, dzień dobry. Pani ośmiornico. Trochę pani strasznie wygląda. Niech się pani tak na mnie nie patrzy. Wrzuciłbym do kosza. Podnieś to. No, właśnie. Nie. Kurde, wyceluj to. Wyceluj to teraz, nie. No i patrz, no i... No i patrz, no i po co mi gasi światło, no? Nie. No co? No błagam was, no ja nie mogę. Tak. No idź mi z tymi drzwiami. Jesteś z Polski. Nie no wiesz, to nieprawda, nie? No prawda. Ja nie mogę. A skąd mam być? Czy masz dostęp do internetu? Nie wiem, sprawdzę. Chyba. Mam. Nie, jak to? No to... Masz jakichś wrogów? Chyba. Nie wiem. Nie wiem. Ty, kontakt tam jest. Ty grasz na komputerze? Tak. Czy często myślisz o śmierci? Nie. Nie jestem psychopatą jakimś, ludzie. Dajcie mi spokój. Czy ktoś nagle zginął, ktoś by cię szukał? Nie wiem. No pewnie tak. A czemu miałbym zaginąć? Śpię. Daj mi spokój. Jesteś sam? Nie, nie jestem sam. A tak, jestem sam. Bo to ja. Halo? Panie? Pan żyje? Pan się nie rusza. Sprawdziłeś pokój? Jak to nie jestem sam? Jak to nie jestem sam? Jak to nie jestem sam? No jestem sam. Kto mi podgląda? No tak! Nikogo nie ma.
Czy wiesz, że w sytuacji? Nie, nie, jak w symulacji? No przecież to jest Roblox, to jest symulacja, nie? Nie. Nie wierzę w to. Nie żyjemy w symulacji. Ale mi chłopie ryjesz banie teraz. Jak to ja obserwowanym? Kto mnie obserwuje? Sąsiad naprzeciwko mnie obserwuje. Nie. Nie, niech sąsiad nie podgląda. Jak taki ciekawy. To niech sam włączy taką ankietę. Jest druga 21, no ja nie mogę. Nie. Tak, sąsiad naprzeciwka. No tam przecież jest. No to są nie okna obok. Bo jeszcze strzałów? Jakich strzałów? Czekaj, ja jeszcze podgłośnię Robloxa, bo ja chcę to usłyszeć. A właśnie, dlatego siedzi. Ja nie włączę dźwięk w ogóle. O, teraz. Bo jeszcze strzałów? Nie. Jakich strzałów? Co? Ja nie mogę. No jestem. No sąsiad! No tu ten no pod biurko mi wszedł, no. Nie, nie jestem sam, bo to, no to on tam jest. Na stówę. On tam jest dalej. Nie, chyba. Ja już wiem, dlaczego mi tak dźwięk nie działał. Co? Jest selektowany? Nie. Bo zadać pytanie. Daj mi spokój. Czuję się jak na sprawdzianie. Czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie tylko zaparkowane jak może? Tak. Płakałeś wczoraj? Nie. Przed sprawdzianem płakać można, albo przed poniedziałkiem. O, teraz! Hamujemy. Halo? Nie wygląda? Zamknij mi ten folder, a nie mogę. Co? Co? Nie. Jak to osoba za moim oknem? Kto tam stoi? Tam nikogo nie ma. Tak. Chyba. No tak. Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakbyś był No kto mnie obserwuje? Halo? Drzwi otwarte. Kto mi drzwi otworzył? Nie. No ktoś mi drzwi otworzył. Czy wiesz, kim jesteś? No tak, jestem sobą.
Nie, nie wiem, co się dzieje. Sprawdzian to jest chyba. Pani od matmy. Zadanie domowe zadała. Nie. Dajcie mi spokój. Aż mi dreszczy, aż mi dreszczy są. Aż gęsią skórkę mam. Nie. Nie doświadczyłem paraliżu sennego. Na wspomnienie szkoły. Mogłem dostać, ale nie wiem. Paraliż senny. Jak się obudzę, to dostanę paraliż sennego. Chyba. Tak. Chyba. Bo mi pewnie kłamie. Sąsiad! Ty masz coś w tym palce. Na stówę. Tak. 25 po drugiej. Jesteś z Polski. Brawo, geniuszu. Co? Nie doczytałem. Czekaj. Co? Nie doczytałem. O co chodzi? Tak. O co się stało właściwie? Tak. Co się stało? Bo nie doczytałem wtedy. O co im chodzi? Co ja zrobiłem? A co ja zrobiłem? Halo? Halo? Co ja zrobiłem? Tak. To ja. Kto inny? No sąsiad. Nie ma. Nie wrócił jeszcze ze sklepu. Jak to nie jest świadomy? Jestem świadomy. Tak. Jestem świadomy. O co ci chodzi? Jaką prawdę? Tak. O nie. Dowiedziałem się prawdy. Wyjrzę przez okno. To nic nie ma. Co jest? No co? Co ty mi powiedzieć? Ale muzyka! O kurde! Co się dzieje? Ej, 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 ej. Nie! Co się dzieje? Aha, skończyła się droga. Halo? Nie, nie. I can finally see the free.
Co? Evade? Mi się teraz pokazał? Co się stało? Ej, do dwójki mnie przyniosło, dobra. Możemy dwójkę przenieść, zagrać. Przy okazji, drugą część. Będzie dłuższy odcinek. Ale co tam? Nie, nie no dobra, gramy to. Idziemy z tym. Tylko, no. Start survey. Graj w trybie jednoosobowym. Otwórz drugi typ gracza. Jednoosobowy. Oho, ludzie gadają. O, mam życie. Oho. Dobra, idziemy. Chyba się... Idziemy. Aha. Dobra, skończył mi się speed. Jak to z FNAFa wzięli? Nie, dużo gier ma takiego speeda, ale... Taki pasek. Nie pamiętam, jak się to nazywało. Dobra, nieważne. Idziemy. Jest, coś, co ty tam gadasz? Co wy tam radzicie? Nie słyszę. Nie rozumiem. Czekaj, podejdź, może pogadamy. Ej. Ej. Czy mi się tylko wydaje, czy mi ekran trochę się zbladł, zczerniał? Zamknij, to nikt nie wejdzie. Ej, mi się chyba tylko wydaje, czy mi ekran pociemniał? Usiądź. Usiądź tutaj. Tutaj. Usiądź. Ideal. O, Windows mi się odpala. A jaki? 10 czy 11? W Minecrafta zagramy. W Robloxie. Się będzie dało. Dawaj. No nie wiem. Ło, ale tapeta. Zalał. Uuu. Ale przystojny. Zarobił się. A ja czemu ja nie wiem hasła? Halo. Ludzie. To idzie ukraść. Dane. Hasła nie ma. Jo! Mogę zagrać w Robloxa! Ankieta. Zamknij mi to. Tak, rozpocznij ankietę. To. Nie zdążyłem. Jakieś odpowiedzi mi dadzą. Tak.
Tak. Nie. Tak. Dobry. A nie dobrze? Czego się zorientowałem? Że hasła nie mam, się zorientowałem, ale to tyle. Fajnie. Jak to o mnie? Przecież wszystko wiem o sobie. Tak. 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 Jesteś, ale ankieta. A ja chcę w Robloxa pograć, to był Roblox. Tak, no muszę przyznać, no kiedykolwiek spóźniłem. No tak. Troszeczkę tak spóźnień było. To jest całkiem normalne. Chyba. Nie doczytałem. Tak. No ja chyba każdy tak miał. Że zapewnić zadanie do... Zapewnić... Która? Ale która? To zależy. Chyba tak. Nie. A przynajmniej nie pamiętam. Dobry. A nie dobrze? Nie powinno być dobrze czasem? Uniwersytet? Nie wiem. Nie, dziękuję. Chyba nie. Chyba nie. Tak, chyba. Ano. No raz tak było, albo dwa. Zdarzyło mi się. O. Dobra, nie wiem. Klikamy byle co. Pominąłeś klasę bez pozwolenia, co? Jak pominąłeś klasę? Nie. Chyba. Ale nie, zależy, o co chodzi. <laughs> Przetrzymywany? Nie. Przytrzymywany? W szkole, w domu, co? Tak. Nie. Chyba. To zależy. O nie. Jak to się mylisz? Jak to się mylisz? Nie.
Właśnie, co to było? Nie, tak. Co to było? Na pewno pani sprzątaczka zauważyła brud w toalecie. Tak tu pisze. Bo nie słuchaj, co się stało. A skąd ja mam wiedzieć, co się stało? Idź do toalety. Co się stało? Otwórz mi te drzwi. O, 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 o. Ej, nie ma tych ludzi. Ale do męskiej. Jo, o, o. Ketchup. Au, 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 au. She's crazy. U. Ketchupu troszeczkę. Ktoś tu bardzo lubi ketchup. No bo skorzystam z łazienki tylko. Już, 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 tylko skorzystam z łazienki. O, dobra, już. Idziemy. Jestem. Dobra. Lecimy. No, dobra. A, dobra, to jest to. Tak, sprawdziłem toaletę. Dużo keczupu tam było. I... Co? Nie. A może? Nie. No, co to? Wydawało mi się raz. Wydawało mi się raz. Ale to nie były moje. Ani moich rodziców. Nie, dobra, dobra. Dźwięk w pustym korytarzu? Nie. No ale to było w toalecie, a nie w korytarzu. Lustrze... Nie patrzyłem w lustro. Nie patrzyłem w lustro. Fobię, tak mam fobię. O nie. Jestem w niebezpieczeństwie. Kurde. Jestem w niebezpieczeństwie. Are you from Poland? Oho. Teraz na angielski przechodzisz, tak? Mhm, brawo. No świetnie. Zdecyduj się, który język. Dobra, już nie chcę mi się tego czytać nawet.
Wrócić do domu. Pozwolisz mi. Ale czy ja sam pójdę? Sam? Nie mogę się rozejrzeć, więc nie wiem. Chyba tak. Nikogo nie było, jak wchodziłem. Jesteś pewny? Nie. Jak to napisałeś, to nie. Tak. Słyszę oddech. Aha. I nagle się obrócisz. Na stówę. Tak. No z tyłu, no, obok, z przodu. Nad monitorem. Kto odszedł? Kto odszedł? Nie, nie czuję się bezpiecznie. No ketchup był w łazience. Dużo. Czy ketchupu? Nie. Nie sprawdziłem. Daj mi sprawdzić. A, no. No. Nieważne. No muszę. Chcę, ale ty mnie nie puścisz. Kolego. Chyba. Szkoła. Szkoła to nigdy chyba nie było bezpieczne miejsce. No i teraz mnie walisz z tego, mojego komputera. A, super. Muszę uciekać ze szkoły. Takie normalne. Nie, normalna gra. Tylko niech, nie błagam, niech mi nic nie wyskoczy. Proszę. Niech mi nic nie wyskakuje, błagam. Nienawidzę. Nie chcę. Nie, błagam. Wyskoczy mi coś. A! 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 Jezu! Jezu! Dlaczego? Dlaczego? Żebym sobie na zawał? Żebym zszedł? Jesteś.
Bądź ostrożny. Nie, no ja nie mogę to. Normalna... Ile ja mam życia? Jak ja mam mało życia. I teraz zauważyłem. Ale ja mam mało życia. Wszystko mnie zabije. Jakby nawet walnie taki typ, to ja już nie żyję. Nie, zarąbiście. Ja mogę zrobić więcej życia. Daj mi życie. Co? I finished my house and opened the doors. No, nieważne. Is on TV, telewizor włączony, zapomniałem go wyłączyć. Aha, super. Usiadłem na sofie. Szukałem, czekaj, czekaj, chciałem wyłączyć Ghost, Black i w ogóle bla bla bla. Dobra, w skrócie przyszedłem do domu. O, o. Halo? To nie jest test. No chyba se jaja robisz. U mnie znowu nie jest niebezpieczne. Tu masz taką... Au! Przycisz to, uszy mnie bolą. Przycisz to. Chyba nie jednak podłość.
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic.
Ha?
A paranormal anomaly affecting the entire nation has been detected.
Co?
For your safety, please carry out the following instructions.
Jakieś super. O! I mi No nie gadaj, że mi internet wyży. Dobra, widzowie, poczekajcie. Dobra, widzowie, sprawdziłem i okazało się, że to był koniec gry. No. Więc... Nie, dziękuję. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Cześć.